Siema, cześć, Daropalm wita Was. No, koniec. Koniec tego poranka. Zobaczcie, co się stało. Sezon bananowy uważam za zakończony w tym roku. Wystarczyło -1, -2. To był 7 października. Zbyt wcześnie. Niestety w tamtym roku prawie do połowy listopada. W tym roku ponad miesiąc krócej. I bananki ścięte przez mróz. Będzie trzeba teraz to wykopać, przesadzić do donic i ułożyć je do snu zimowego. Taki mały mróz, a zobaczcie, co potrafi zrobić z tymi roślinami. Na szczęście te pnie są dosyć solidne. Tu się nic oczywiście nim nie stało, to tylko same liście poobcinamy. I na drugi rok będą jeszcze piękniejsze. Tylko szkoda, że tak wcześnie. To samo stało się z Musa Basjoo. Liście poobcinać, przesadzić. To już nie wygląda za fajnie. I do przyszłego roku. Tak mi się wydaje, że z najodporniejszych tych bananów, które tu jeszcze na zewnątrz były, to jest Grand Red Tiger, przepraszam, Red Tiger. Ale ten Red Tiger to się tak wydawał z daleka odporny, bo ma grube liście, ale też dostał, też dostał. Zobaczcie, sprązowiały te liście. Nie wygląda to fajnie. Ensete Ventricosum Green również przyblakło wszystko, połamało. Stało się takie wiotkie. No szkoda. Sezon krótki, wiosna nie dopisała. Trochę lata. I teraz krótka jesień. Nie zapowiadali, niestety. Kany jeszcze się utrzymały. Zobaczmy. No trochę dostały, ale jeszcze jakoś w miarę są bardziej odporne na mrozik.
No dobrze. To bierzemy się do wykopywania następnej wykopki. Całe szczęście, że wcześniej udało mi się wszystkie kolokazje wykopać. Pokażę Wam w oranżerii, jak to wygląda. Tam było dosyć ciepło, grubo. Na plusie, plus 8, plus 10 stopni, także im nie miało się prawa nic stać. Zobaczcie. Kolokazje uratowane jeszcze przez jakiś czas. Będą cieszyć oko. Będziemy je podgrzewać, dogrzewać w zimniejsze dni czy noce. Jeszcze bugenwilla kwitnie. Grand Nine, Cavendishe. Jeszcze strelica pięknie puszcza. Także jest tych roślinek troszeczkę. Alokazja potężna. I jeszcze cytrynka. Cytrynka, która na nowo zaczyna kwitnąć. Fajnie, ciekawie się robi. Dobra, czyli sezon bananowy zamknięty. No, to na razie. Trzymajcie się. Parę fotek puszczę, jak to wyglądają te wykopki. No, na razie, hej. Nie zapomnijcie o subskrypcji. Zawsze to mówię. No ale dzięki temu kanał się utrzymuje. Jest sens w ogóle kręcić takie filmiki. No, to na razie Daropalm żegna. Do następnego razu.
You on my mind a lot. Don't need no time watch. I don't know how I got you in my pocket spot. Yeah, this babe, need you.